Szanowni Państwo, PiS stworzył największą w kraju agencję synekur i podwójnego zatrudnienia. W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że siostra pana premiera Morawieckiego pracowała na fikcyjnym etacie w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy. Jest to sprawa bardzo zagadkowa, bo zbierając, zbierając razem wszystkie informacje, jakie opinia publiczna w tej sprawie otrzymała, no to dowiadujemy się, że panie, pani Morawiecka pracowała w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy, mając jednocześnie pełny etat w swoim miejscu zatrudnienia we Wrocławiu, że pracowała w referacie kultury i sportu, który według raportu Najwyższej Izby Kontroli w ogóle w tym czasie nie istniał, że pracując w tym nieistniejącym referacie kultury i sportu zajmowała się według własnych słów geologią i geotermią, co trudno zrozumieć, co ma wspólnego z kulturą i sportem. Sprawa jest bardzo zagadkowa. To, że pan premier Morawiecki i sama zainteresowana pani Morawiecka reagują na podnoszenie tego tematu tylko obelgami i, i oskarżeniami zamiast rzetelnym wyjaśnieniem sprawy, tylko dodaje jej pikanterii. Dlatego dzisiaj o godzinie jedenastej poseł Konfederacji Krzysztof Tuduj przeprowadzi interwencję w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy, żeby tę sprawę wyjaśnić, żeby zadać pytania, na które urzędnicy miejscy będą zobowiązani odpowiedzieć. Natomiast, proszę Państwa, ta sprawa to jest tylko wierzchołek piramidy, piramidy synekur, piramidy podwójnego zatrudnienia, jaką stworzyło, jaką stało się państwo polskie pod rządami PiSu i Solidarnej Polski. Pani Morawiecka to jest tylko wierzchołek piramidy, na której, u której podstawy są panowie Kurski, siedzący w tej chwili na sutej synekurze w Banku Światowym, pan Glapiński razem z całym statkiem swoich podopiecznych zarabiający milionowe wynagrodzenia, sam pan Glapiński, jego zastępcy, jego atrakcyjne asystentki. To są dziesiątki, setki i tysiące osób, których jedynymi kompetencjami, jedynym doświadczeniem jest to, że w odpowiednim momencie zapisali się do PiSu albo Solidarnej Polski, podczepili do tego pociągu synekur, pociągu podwójnego zatrudnienia. Proszę Państwa, nie jest to oczywiście cecha nieodłączna PiSu. Dokładnie to samo działo się za rządów Platformy, dokładnie to samo dzieje się w samorządach, w których Platforma czy inne partie totalne opo- totalnej opozycji mają decydujące słowo w sprawie zatrudnień. W grudniu ubiegłego roku Interia opublikowała znakomity artykuł, w którym opisała powiązania rozmaitych prezydentów i burmistrzów ze Śląska i również Dolnego Śląska, również Wrocławia, który jest przecież tym matecznikiem premiera Morawieckiego. Najlepszą chyba sylwetką w całym tym, w całej tej opisanej siatce podwójnych zatrudnień był pan Rafał Piech, prezydent Siemianowic Śląski, Siemianowic Śląskich. Postać niezwykle barwna, bo dawny działacz Platformy, prezydent z poparciem PiSu, obecnie koncesjonowany, koncesjonowany antyszczepionkowiec obozu władzy, który w internecie kreuje się na wielkiego antysystemowca, a na wydarzeniach partyjnych swojej własnej marginalnej partyjki pojawiający się z działaczami, politykami Solidarnej Polski, a jednocześnie mający doskonałe układy z regionalnymi politykami totalnej opozycji, dlatego że jak się dowiadywaliśmy z tego artykułu, pan Rafał Piech w licznych najwyraźniej wolnych chwilach od pełnienia funkcji prezydenta zajmował się dodatkowo funkcją w Radzie Nadzorczej w Agencji Rozwoju Lokalnego w Częstochowie, o której to obsadzie decyduje prezydent Częstochowy wywodzący się z S L D. Ale to nie wszystko. Pan Rafał Piech znajdował też czas, żeby pracować w Radzie Nadzorczej wodociągów, przedsiębiorstwa wodociągowego w Zawierciu, gdzie z kolei prezydent Zawiercia to jest osoba wywodząca się z Platformy Obywatelskiej. Widzimy tutaj w osobie pana Rafała Piecha, jak w pigułce, cały obecny układ funkcjonujący w Polsce. To nie jest układ tylko pisowski. To jest układ PiSu, Platformy, wszystkich pozostałych partyjek totalnej opozycji. Oni stworzyli sobie wspólną, wspólne przedsiębiorstwo z Polski, które, wspólne koryto, z którego w tej chwili bez żadnych zahamowań, bez żadnego wstydu pobierają pieniądze do prywatnych kieszeni za robienie w bardzo wielu wypadkach zupełnie niczego. Takich osób jak pan Rafał Piech są w Polsce setki, są tysiące i Konfederacja rozbije ten układ. To jest nasze zobowiązanie wobec wyborców, że rozbijemy ten układ, wymieciemy, wymieciemy te wewnętrzne układziki, te wewnętrzne powiązania, zabierzemy koryto, z którego ci wszyscy ludzie w tej chwili czerpią. Zapraszam do oglądania dzisiaj, śledzenia kanałów internetowych Konfederacji w celu poznania przebiegu interwencji poselskiej Krzysztofa Tuduja w Trzebnicy, a teraz oddaję głos posłowi Stanisławowi Tyszce.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ostatnie osiem lat rządów PiSu to jest niekończąca się historia kumoterstwa i nepotyzmu. Kumoterstwa, czyli załatwiania pracy kolegom, koleżankom, nepotyzmu, czyli załatwiania pracy członkom rodziny. Doprowadzili gospodarkę do sytuacji bardzo złej. Mamy historycznie rekordową inflację. Efektem błędnego zarządzania pandemią było dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów, rekordowa liczba w Europie. To, co im wychodzi tylko, to wychodzi im zatrudnianie znajomych i rodziny w spółkach Skarbu Państwa czy jednostkach finansów publicznych. Szanowni Państwo, ta bulwersująca sprawa Zatrudnienia siostry pana premiera Morawieckiego. Proszę zauważyć, że ona wyszła po czterech latach. Tak? My się dowiadujemy w tym momencie stopniowo, jak wygląda ta historia kumoterstwa i nepotyzmu PiSu. To jest oczywiście tylko czubek góry lodowej, bardzo bulwersujący, zatrudnienie siostry urzędującego premiera na nieistniejącym stanowisku. Natomiast ta historia jest oczywiście dużo głębsza, szersza i będziemy ją poznawać pewnie stopniowo. Wirtualna Polska przebadała jawnie dostępne sprawozdania dziewiętnastu spółek giełdowych za lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i okazało się, że ludzie tak zwanej dobrej zmiany, którzy po znajomości dostali pracę w tych spółkach, sto dwadzieścia dwie takie osoby zarobiły dwieście sześćdziesiąt siedem milionów złotych. sześćdziesiąt sześć osób znajomych PiSu zostało milionerami. Pamiętają Państwo może, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku PiS na chwilkę się przejął kwestią tych zarzutów nepotyzmu, bo rzeczywiście Polacy zaczęli to w coraz większym stopniu dostrzegać i wydał taką nic nieznaczącą, nieobowiązującą nikogo uchwałę zakazującą nepotyzmu w szeregach Prawa i Sprawiedliwości. Jej ofiarą była żona pana Sobolewskiego, czyli sekretarza generalnego PiSu, która zarabiała na paru wysokopłatnych stanowiskach związanych z Orlenem, związanych z lotniskiem w Szczecinie. Otóż ta pani straciła te stanowiska po tej uchwale i jak się okazało ostatnio, natychmiast dostała nowe stanowisko, a mianowicie w Centrum Projektów Regionalnych Inwestor S A, co podlega pod Fundusz Górnośląski. Dostała tam zatrudnienie jako doradca zarządu spółki w grudniu dwudziestego pierwszego roku. Szanowni Państwo, PiS się śmieje ludziom w twarz, znaczy opowiada jakieś bajki o tym, że będzie walczył z patologiami trzeciej Rzeczypospolitej, a sam jest przedłużeniem i pogłębieniem tych patologii. Znaczy oni doścignęli swoich poprzedników, jeżeli chodzi o kumoterstwo i nepotyzm, jeżeli chodzi o funkcjonowanie jako wielka agencja pracy dla kolegów, koleżanek i członków rodziny PiSu. Konfederacja jest jedynym ugrupowaniem, które z tymi patologiami trzeciej Rzeczypospolitej chce walczyć. My chcemy wyplenić kumoterstwo i nepotyzm. Ja, szanowni Państwo, przypomnę jedną kwestię. W dwa tysiące osiemnastym roku, czyli po trzech latach rządów PiSu, złożyłem w Sejmie ustawę antysitwową. To była ustawa, która miała doprowadzić do jawności powiązań rodzinnych w sektorze finansów publicznych. Ona zobowiązywała sprawujących kierownicze stanowiska w sektorze finansów publicznych, członków rządu, ale też członków rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa, burmistrzów, wójtów, no, szeroką kategorię ludzi do składania oświadczeń, takich jak oświadczenia majątkowe, ale o relacjach rodzinnych. To znaczy, czy osoby związane z nimi, osoby bliskie, pracują w nadzorowanych przez nie spółkach. Ona przewidywała również wysokie kary za protekcję, czyli coś, co, z czym mamy w tym momencie do czynienia na co dzień w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości.
Również przewidywała, że oświadczenie o relacjach rodzinnych będzie składała osoba ubiegająca się o pracę w jednostkach sektora finansów publicznych, żebyśmy wiedzieli po prostu, czy, czy posługuje się tam znajomościami z kimś z rządzących. Ta ustawa oczywiście została zamrożona w zamrażarce sejmowej, nie była rozpatrywana, nie była rozpatrywana, bo ona po prostu nie była na rękę ani PiSowi, ani Platformie, ani P S L-owi, prawda, ani Lewicy. Mam nadzieję, że po wyborach jesiennych wrócimy do tego typu instytucjonalnych rozwiązań problemu kumoterstwa i nepotyzmu w polskim życiu publicznym, dlatego że sytuacja do tego po trzydziestu latach ewidentnie już dojrzała. Dziękujemy bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Zachęcamy jeszcze raz do śledzenia interwencji pana posła Tuduja w Trzebnicy.
Dziękujemy.
Dziękuję.